Musicie mi wybaczyć, ponieważ nie posiadam innej koszulki z wężami. Przyszedł czas, aby zająć się premierą tygodnia, czyli Igrzyskami Śmierci, balladą ptaków i węży. Na początku muszę powiedzieć, że w momencie, kiedy ukazywały się cztery części tetralogii Igrzyska Śmierci, nie byłem zbyt mocno zaangażowany w ich śledzenie, mimo że wiedziałem, o czym są i zdawałem sobie sprawę z ich istnienia. Tak naprawdę tą czterologię, chociaż tak naprawdę jest to trylogia, bo książki są trzy, obejrzałem po raz pierwszy dopiero wczoraj i dzisiaj, tuż przed wybraniem się do kina na ten film, o którym dzisiaj rozmawiamy. Zwiastuny ballady ptaków i węży zachęciły mnie do zapoznania się z produkcją w kinach i muszę powiedzieć, że po obejrzeniu nie wiem, jak się czuję. To znaczy, był to bardzo przyjemny seans, mimo tego, że trwający 2 godziny i 37 minut, ale jednocześnie nie mam jednoznacznego poglądu odnośnie tego, czy jest to film dobry, średni, mierny czy słaby. Zostałem wciągnięty w świat Panem, ale najwyraźniej nie przetworzyłem jeszcze seansu w taki sposób, aby wyrazić jednoznaczną opinię. A zatem nie będzie to recenzja, a po prostu analiza tego, co pojawiło się na ekranie w filmie Igrzyska Śmierci, Ballada ptaków i węży, tego, co według mnie wyszło, a co niekoniecznie się udało. Wydaje mi się, że nie poruszymy w tym materiale żadnych elementów spoilerowych, ale na wszelki wypadek zaznaczę. Możliwe, że zdradzę w tym materiale drobne elementy fabularne. Jak wspomniałem na początku, nie za bardzo wiem, jak czuć się po seansie. Nie wiem jeszcze, czy film mi się podobał, czy nie, bo jak to z prequelami? Wiemy dobrze, że to raczej zemsta Sithów, a nie Imperium kontratakuje. A dodatkowo struktura filmu od razu sugeruje, w jaką stronę zmierzamy i gdzie się ten film skończy. Choć niektórych widzów pewnie zdziwi, że tak naprawdę Igrzyska Głodowe zajmują w tym filmie wyłącznie 1/3 czasu trwania. Mniej więcej. Podoba mi się to, że ballada ptaków i węży rozszerza świat i pokazuje, że jest w Panem miejsce do opowiadania kolejnych historii. Ale doskonale wiemy również, że każdy film ma pokrycie książkowe, a pierwowzór tego filmu został wydany w 2020 roku. I mamy już film. Suzanne Collins będzie musiała pospieszyć się z pisaniem kolejnych powieści łączących trylogię Igrzysk Śmierci z prequelami. W tej historii widzimy Kapitol i Panem tuż po mrocznych latach. Pierwsza scena pokazuje nam jeszcze trwanie mrocznych lat, bo 3 lata po nieudanej rewolucji, kiedy to po raz pierwszy widzimy Coriolanusa i Tigris, a następnie przeskakujemy do 10. roku trwania Głodowych Igrzysk. Jest to niewątpliwie ciekawy świat 64 lata przed wydarzeniami z pierwszego filmu i książki Igrzyska Śmierci.
Bo jest to taki zbiór różnych elementów. Mamy dobrze rozwiniętą technologię, ale retro. Mamy badania DNA, które bardzo szybko pozwalają zidentyfikować sprawców jakichś wybryków rebelianckich i wideofony, ale jednocześnie moda i kultura wygląda, jakby zatrzymała się gdzieś w latach 30. lub 40. XX wieku naszej oczywiście rzeczywistości. Ciekawe jest również to, że to dopiero 10. Igrzyska Głodowe, a ich popularność już zaczyna podupadać. Widownia, szczególnie widownia Kapitolu, nie interesuje się tym, co dzieje się na arenie podczas igrzysk i dr Gaul, grana przez Viola Davis, postanawia, że musi coś zmienić. Musi sprawić, aby igrzyska głodowe znów stały się popularne. To właśnie od tej 10. edycji zostaje wprowadzona posada mentorów. I jednym z mentorów zostaje oczywiście Coriolanus Snow, ale to również Snow proponuje kolejne udogodnienia, które mają sprawić, że popularność igrzysk wzrośnie. Takie jak znane z trylogii Igrzyska Śmierci, z tetralogii Igrzyska Śmierci, wielka prezentacja trybutów, czy też możliwy sponsoring. I ciekawe jest to, że przez te 9 edycji igrzyska nie były zbyt widowiskowe, zbyt spektakularne. Były głównie karą dla 12 dystryktów i służyły jako przestroga przypominająca dystryktom, jaka czeka je kara za kolejny bunt. I właśnie w tym momencie pojawia się rzecz, z którą miałem duży problem w trylogii, a przede wszystkim w części pierwszej. Tam mocno skupiamy się na działaniach bohaterów trybutów podczas igrzysk, a później na rebelii. Nie widzimy jednocześnie, jak obywatele Panem i przede wszystkim Kapitolu reagują na igrzyska głodowe. Nie rozumiemy tak naprawdę, bo nie jest tam to pokazane, dlaczego jest to wszystko aż tak rozbuchane, dlaczego event ma taką ogromną, spektakularną otoczkę, a podczas trwania samych igrzysk nie mamy wielu przebitek do świata zewnętrznego i nie obserwujemy reakcji ludzi. W tym filmie balans jest o wiele lepszy. Mimo tego, że same igrzyska zajmują powiedzmy połowę filmu, od pomysłu z mentorami aż do ich zakończenia. Natomiast ukazanie, jak to wszystko działa, co dzieje się w trakcie trwania kilkudniowych zmagań gladiatorów na arenie, wydaje mi się dobrym posunięciem. Zajmijmy się przez momencik bohaterami, bo oczywiście cała oś fabularna toczy się wokół decyzji, jakie podejmuje Coriolanus Snow, a także jak na te decyzje głównie reaguje i jakie swoje decyzje podejmuje Lucy Gray Baird. Coriolanus jest postacią dość nieciekawą, bo ja od samego początku nie za bardzo rozumiałem, dlaczego mamy mu kibicować. I oczywistym jest, że byłem od samego początku negatywnie nastawiony, wiedząc, jakim bohaterem stanie się w przyszłości, jakim człowiekiem stanie się za te 60 lat. Jednocześnie od samego początku widzimy, że jest on niezwykle egoistyczną postacią. Widzimy, że po upadku rodziny Snow z piedestału próbuje odnaleźć się w nowej rzeczywistości i cały czas grać jako ten zamożny i wysoko postawiony, jednocześnie robiąc wszystko, aby do tego wąskiego grona Kapitolu powrócić. Zależy mu wyłącznie na stypendiach, nagrodach, o tym, jak postrzegają go ludzie i na tym, żeby zachowywać jak najlepszy wizerunek w oczach innych. Jednocześnie od samego początku wygląda, jakby tiara przydziału wyznaczyła go do Slytherinu. Jest podstępny, od samego początku widzimy, że jest niezwykłym kombinatorem i zgadza się oczywiście na bycie mentorem Lucy Gray, ale ta relacja, ta miłość pomiędzy bohaterami wydaje się być dziwna i wydaje się być bardzo słabo osadzona na faktach, bo Coriolanus bardzo szybko przystaje na bycie mentorem, znakomitym mentorem Lucy Gray, kiedy dowiaduje się, że przypadło mu bycie mentorem trybutki z 12 dystryktu. Oczywiście, gdy widzi ją na ekranie, najpiękniejszą i chyba najbardziej zadbaną kobietę w całym 12 dystrykcie, który jest jednym z najuboższych w całym Panem, no to to jest tylko oczywiście bonus i łatwo jest uwierzyć, że chciałby od Lucy Gray coś więcej niż tylko zwycięstwo w Igrzyskach Głodowych. Jednocześnie my jako widzowie, obserwując Toma Blytha i Rachel Zegler, no rozumiemy, skąd mogłoby wynikać to obopólne zainteresowanie. Ale jednocześnie, jeśli chodzi o postacie, co widzimy bardzo wyraźnie w finałowym akcie tego filmu, wynika właściwie z niczego. Nie ma żadnej prawdziwej fundacji. On ratuje ją raz, ona ratuje jego raz i to właściwie tyle. No właśnie, sama Lucy Gray Baird. Oczywiście trybutka z 12 dystryktu, bo jakżeby inaczej. Szalona i piękna Lucy Gray, która jest artystką, która jest bardką, należy do trupy artystów, co oczywiście jest bardzo pomocne w ukazaniu fundamentów rebelii i pokazywaniu buntów przez bohaterów ludowych, bo folklor Doskonale wiemy z tetralogii Igrzysk Śmierci, ma duże znaczenie w kontekście zmian w Panem. Więc bardka, gitarzystka, piękna dziewczyna, piosenkarka, artystka jest świetnym przykładem nośnika tych idei, które oczywiście pojawiają się już w tym prequelu. To również na przykładzie Lucy Gray widzimy modę Panem, która jest ważnym elementem Igrzysk Śmierci, ale jednocześnie tutaj Lucy Gray ma jako jedyna z trybutek spektakularną suknię. Jednocześnie przez cały film zadziwiał mnie ten ciężki, gruby, południowy akcent Lucy Gray, który ma pokazać tę różnicę pomiędzy bohaterami. Snow jest tym ułożonym, oschłym, zimnym, wysublimowanym mężczyzną z Kapitolu, a Lucy Gray jest tą wiejską dziewczyną, która uwielbia potańcówki i śpiewanie o wisielcach. Kontrasty są tutaj niezwykle wyraźne. W tym filmie nieistotni są tak naprawdę koledzy i koleżanki Snowa z Akademii, no poza oczywiście Sejanusem Plinthem. Tak samo nieistotni są inni trybuci, którzy tak naprawdę są tylko mięsem. Nie mamy tutaj archetypa Pity, nie mamy archetypu Finnicka, nie mamy nawet archetypu Rue, chociaż przez pewien moment wydaje się, że taka postać się będzie w tym filmie znajdować, ale ostatecznie nic z tego nie wyszło. Postacią, na której zawiodłem się najbardziej, to niestety Tigris Snow. I to nie dlatego, że Hunter Schafer źle wcieliła się w tę postać kuzynki Coriolanusa Snowa, ale dlatego, że mimo ogromnej obecności w junketach prasowych i podczas imprez promujących film, Tigris jest w tym filmie niewiele. Można byłoby ją wyciąć i film nie straciłby na wartości emocjonalnej nic. <laughs> Moją ulubioną postacią w tym filmie jest chyba dziekan Casca Highbottom, bo na samym końcu dowiadujemy się, dlaczego przez cały film tak nie lubi Coriolanusa Snowa. Dlaczego robi wszystko, aby uprzykrzyć mu życie. Na końcu okazuje się, że to wszystko dlatego, że ojciec Snowa był jego najbliższym przyjacielem i go zdradził. <laughs> A idea, pomysł na Igrzyska Głodowe powstał po pijaku i dla żartu. <laughs> Z postaci, które podobały mi się bardzo, należy wyróżnić Lucky'ego Flickermana, którego tutaj portretuje Jason Schwartzman i jest to oczywiście przodek Caesara Flickermana, który grany jest w pierwotnej tetralogii przez Stanleya Tucciego. I muszę przyznać, że podobieństwo panów i energia, którą prezentowali, była niezwykle podobna Aż byłem w stanie uwierzyć, że są ze sobą spokrewnieni. Wydaje mi się, że istotne jest również to, że już w tym prequelu dziejącym się 10 lat po buncie i 65 lat, 64 lata przed wydarzeniami z Igrzysk Śmierci, rebelia jest ciągle żywa. Widzimy w dystryktach, szczególnie w 12 dystrykcie, w którym spędzamy sporo czasu, że ruch oporu cały czas kombinuje, cały czas się stawia i niestety ponosi za to karę. I ważne jest to, że mamy sporo portretowania śmierci w tym filmie. Jest to śmierć z reguły wymierzana w sposób okrutny i towarzyszy temu, tak samo jak w oryginale, aura mrocznego, ciężkiego thrillera. I to mi się podoba, bo o ile jestem zdania, że pierwsze Igrzyska Śmierci są najlepszym filmem w serii, też dzięki temu klimatowi tego survival thrillera w pewnych elementach, no i gry aktorskiej J-Lo, ale tutaj podsycanie tych napięć kipiących, zaczynających kipieć, ale cały czas tłamszonych butem Kapitolu jest widoczne i pokazuje te ogromne różnice pomiędzy Kapitolem i ich postrzeganiem dystryktów, 12 dystryktów i panem i tego, dlaczego muszą je karać, a samych próbujących opierać się opresji panem. Jak wspomniałem już chwilę temu, ballada ptaków i węży to tak naprawdę origin prezydenta Snowa. Mimo przez większość czasu film mówi nam, że jest po prostu historią ze świata Igrzysk Śmierci. I ja nie jestem przekonany w 100% do przemiany Coriolanusa. Muszę tak mówić. Do przemiany Coriolanusa. Coriolamusa. <laughs> Bo nie wiem, czy było to dobre przedstawienie tej tranzycji z młodzieńca, ale ciągle suchego, wyrachowanego w tego tyrana faszystowskiej nacji, no bo od początku miał zadatki, aby stać się właśnie takim człowiekiem. Dobrze ogląda się Balladę ptaków i węży, znając tetralogię Igrzysk Śmierci. Nie ma żadnego problemu ze zrozumieniem fabuły i tego, co dzieje się na ekranie, idąc na świeżo, bez żadnej wiedzy o tym uniwersum, jednak ze znajomością wyłapywać można bardzo wiele smaczków. No i z racji tego, że dzisiaj skończyłem oglądać te filmy, to tych smaczków kilka wyłapałem. Dowiadujemy się, dlaczego Snow nosi róże. Dowiadujemy się, dlaczego Snow pachnie jak róże. Dlaczego tak bardzo upodobał sobie likwidację swoich wrogów przez truciznę. Słyszymy 65 lat wcześniej piosenki, które podsycają rebelię w oryginalnej tetralogii z Katniss Everdeen. Dowiadujemy się również, ja tego wcześniej nie wiedziałem, skąd pochodzi imię Katniss. To po prostu bulwa tutejszego ziemniaka. Katniss to ziemniak. Poczujcie ten ciężar. Katniss to ziemniak. Oczywiście w tej serii pojawiają się również kosogłosy i jabberjaye. Przepraszam, ale nie pamiętam, jaka jest polska nazwa. I są bardzo istotnymi elementami drugiej części filmu. Oba gatunki ptaków, co jest bardzo fajne. Muszę powiedzieć, że również muzyka w tym filmie jest dobrze skonstruowana. Znaczy bardziej soundtrack. No, nie przeszkadza w tym oczywiście to, że Rachel Zegler potrafi śpiewać i wiemy to chociażby z West Side Story. Podsumowując ten wywód razem z wężami, muszę powiedzieć, że bawiłem się na tym seansie dobrze. Dostrzegam łopatologicznie wytłumaczone elementy, dostrzegam to, jak wiele loru Igrzysk Śmierci władowano w ten film. Jednocześnie jest w tej słodko-tragicznej historii dwojga kochanków, którzy nigdy nie mogli być razem, coś ciekawego. A dodatkowo mamy bardzo ciekawą rzecz, bo nie dowiadujemy się, jak zakończyła się historia Lucy Gray, a w filmie mamy pieśń, ludową pieśń o jakiejś Lucy Gray, którą śpiewa oczywiście Lucy Gray Baird. To sprawia, że ten mit Lucy Gray, zwyciężczyni, mały spoiler, 10. Igrzysk Głodowych, połączony z jej nagłym zniknięciem i pieśni, wywindowuje również tę bohaterkę do miana ludowej legendy, ludowego bohatera z Dystryktu 12. Co tylko podsyca spójność tego uniwersum i pokazuje w bardzo fajny sposób, że to działa, mimo tego, że jest to prosta historia na bazie Imperium kontra rebelianci. Teraz oddaję wam głos. Dajcie znać, czy byliście na balladzie ptaków i węży? Co sądzicie o tej historii? Co sądzicie o tym, że jest to tak naprawdę historia Coriolanusa Snowa i tak naprawdę nikogo więcej? I czy interesują was potencjalne kolejne filmy w uniwersum Panem? Dajcie znać w komentarzach. Trzymajcie się. Cześć.